Halo, witam po tej krótkiej przerwie spowodowanej sesją. Gramy matchup Stronghold na Sylvan. Jesteśmy koniarą, walczymy na Gorszaka, czyli specjalista od tieru piątego, czyli mamy tego samego standa. Koniarę od tieru piątego kontra Orasa od tieru piątego. Zajebiście, takie matchupy to ja mogę grać. Dobra, pierwsza rzecz, co mamy w gildii? Idę to sprawdzić, bo i tak tego nie zagram, chyba że zobaczę strzały przeciwpancerne. Nie mamy strzały przeciwpancerne, jest mi smutno z tego powodu. No dobra, olewamy światło, olewamy destro, chyba żebym chciał zagrać pod oblodzenie, bo mamy trzy czary robienia oponentowi. Dobra, co my tutaj mamy? O, super, nieprzydatne. O, trochę lepsze. Całkiem git, tylko niestety z tym się wyklucza. Czy to jest pierek inicjatywy? Pierek inicjatywy i super pierek na bani. Zestaw na więcej expa. No to się przyda, wywalimy to i dostajemy trzy level upy, to tak nie działa. Eee, pff, ta ścieżka jest średnia, ale nie najgorsza. Ta jest całkiem, całkiem, bo są buty w pierdolki. No i wiadomo, seks morskich elfów. To mi się nie podoba, bo tu są aż trzy tarcze, plus olewamy to. No ta ścieżka się z tym całkiem nieźle wyklucza niestety. Dobra. Z czym jeszcze raz zacząłem? Do wyjebania zostawiamy. Super, jak ja uwielbiam skillowego builda w postaci napierdalania się po pysku z oponentem. I sprawdzania limitów mojej frakcji. Oj tak, logistyka, żeby zagrać lotne... Nic. Lepsza loga, Verbunden. Jaka lepsza loga? To było lepsze dowodzenie przy głupie. Uh, aha, zajebisty department. To co, szczęście jednoroga pod jednoroga? Gaming? Gaming to nie byłoby takie głupie, bo to jest useless Vorasa, w sensie no dobra, dział na szamankę useless. To mi się nie przyda, bo to tylko dwa tysiące więcej golda, wystarczy zrobić perfect builda. Chyba że lepszy mci-, lepszy mściciel. Szczęście żołnierza to jest pięćdziesiąt procent z fajniejszym znaczkiem. Ekspert. Aha. Oświetlenie, aha. No chyba że do statów kopium. No no dawaj od razu eksperta w tym, poszukamy aury w pie... O, o. Aha. Dobra, żeby nie zagrać jakiegoś typowego builda, zagramy lotne boskie. No i tak będziemy mieli buty w pierdolki. Stwórzmy coś takiego. Dobra, jest... A, nie, nie, nie. Loga. Boskie. Dobra, zagrajmy lotne boskie, żeby to jakkolwiek śmiesznie wyglądało. Zbijmy to jeden, zbijmy to jeden, żeby chociaż atak albo def wyrolować. Aha, no to fajnie. O, jest atak, super. Ten jeden raz ciebie tutaj nie chcę, idź mi stąd. I jeszcze raz weźmy lepszy atak. Dobra, teraz dopchajmy tym boskim. Lotnym. O, łucznictwem dla Archera, żeby nim kasować. Ale defa widzę, że nie daje, to mi się bardzo nie podoba.
No bez defa się możemy wykoleić tak naprawdę. Będzie trzeba pójść na środek go poszukać. Ale dobra, zagramy sobie bo, e, lotne boskie. A, właśnie, yy, nie powiedziałem chyba. Gramy taką luźniejszą gierkę przeciw yy, Partonowi. Nie widziałem, żeby miał rozegranych jakiś pierdyliard gier, ale nie miał też ikony nowego uczestnika, więc uznaję to, że gramy po prostu na niedzielnego gracza taką luźniejszą gierkę. Przynajmniej z mojej perspektywy luźną. A przez luźny mam na myśli, że dostanę wpierdol i będę się tłumaczył tym, że nie tryhardowałem, uśmiechnięta buzia. Zajebisty rozwój, cztery smell powera. Ileż bym chciał, żeby taki rozwój dostawała moja Diraelka. Przecież to jest taki perfekt rozwój pod Dirael. Tylko jeszcze jakby atak zmniejszyć o dwa i dołożyć dwa defa. No ale no dobra, nie można w życiu mieć wszystkiego, mój kolega. Ta ścieżka jeszcze raz co mi oferowała? Inicjatywę, no to pamiętam. To jest dwa smell powera, dwa ataku, jeden smell power, jeden morala. No, no, gówno. Okej, czyli idziemy niebieską ścieżką. Eee, bez aury w pierdolki nawet z tymi butami srebrny jednoróg nie wiedzie, a taktyki grać nie chce. Ale wtedy jak ork ją zagra, to jednoróg srebrny by wjechał w pierwszy. Albo w niego by wjechali. Dobra, zostawimy tak jak jest. Tak idziemy po atak defa. Powinienem pójść po arty na lewo, ale bez defa to ja się na orka Bożego mogę przekręcić, więc raczej się przejdę na środek, żeby tego defa poszukać. Jak się go znaleźć nie uda, to wtedy będę rozpaczał. Najwyżej zagramy oświecenie pod dodatkowe staty, jeżeli oświecenie da. Jeżeli nie da ani jednego, ani drugiego, to wtedy mogę się zacząć martwić. A na razie jest chill und utopia. Genialna taktyka. Lotne boskie w drzewo, żeby je wkurwić na początku i żeby dostało one-shota, ale dobrą kontrę oddało. Ty, ja jestem mądry chłop. Nie no dobra, raczej damy lotne na Archera, żeby po prostu kasował. Bo i tak Smok, Ruchałka i Wind Dancer powinni wbiegać pierwszej, przez to, że będziemy mieli tajwań, tajwańskie cichobiegi. A jak będziemy dawać e, lotne boskie w Huntera, lo, na lotnym bohater powinien wyprzedzić herszta, chyba że będzie miał dużo ini ten gorszak z artów. To powinienem mu skasować centa przed jego pierwszym strzałem, a jak będzie grał balachę, to powinienem mu po prostu w balachę prygnąć lepę. I będzie gites. No chyba, że po prostu łucznik strzeli na początku gry i potem będzie rzucał w niego dwadzieścia cztery na siedem fira, to wtedy będzie dużo gorzej.
Szkoda, że tak poskąpił rozwój, znaczy rozwój R N G w artefaktach w arty smoka, bo ja tu ani jednego smoczego arta nie widzę. To znaczy albo, że wszystkie poszły do niego, albo są z dwa u złodzieja. Albo jest jeden u złodzieja i jeden dostanę z logi i będę sobie pluł w mordę, że nie gram pod, yy, te, pod arty. No ale no sorry, no z takim buildem nie zagramy pod złodzieja. Zatem nie nagrywam tego we wtorek, tylko nagrywam to w czwartek. Sorry, musiałem przesunąć kursor na tego. Na kalendarz. <laughs> Mózg mi nie działa, przepraszam was najmocniej. Jest godzina dwudziesta, kiedy to nagrywam. Eee, pa, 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 dobra. Staty, staty, portal. sześć smell powera, sześć knowledge, jak to boli w oczy przy tym bolidzie, który ja gram. Nie idziemy na automaty, idziemy po pewniaczkę. Dobra. Def albo oświecenie. Kusi, ale nie, zda, nie dam rady tego skleić tutaj na środku, nie ma opcji. No to musiało być cztery pięć punktów, no nie chce mi się ryzykować aż tak. O, drogoznajdźka. Fajnie, to akurat się przyda. Dobra. Def. To nie jest def. To jest najgorszy build na świecie, jaki tutaj mam. Przecież te staty wyglądają całkiem solidnie. Dobra. Def. To nie jest def. Def. To nie jest def. Oj, będę żałował, oj, będę żałował. Def. To nie jest def. Ja potrzebuję po prostu basic defa pod witalkę, już będzie gites. No, będę żałował do końca świata. Dobra, trudno. Wiem, że powinienem pozbijać te talenty, ale ciul, niech będzie, zagram najgorszy build na świecie. Jej! Obrona! Wygraliśmy! Co prawda bez witalności, ale jej! Obrona! Wygraliśmy! Nie wygląda jak to najlepszy build na świecie, wygląda to jak absolutne gówno. Jestem z tego dumny. dziesięć na dziesięć, zagram to ponownie. Szkoda, że nie jestem w sumie Wyngalem w ten matchup. Wyngal specjalistów od piątki fajnie kontruje. Właśnie takich jak Gorszak. No i potem jest jeszcze tylko Hengwol, już potem się kończą specjaliści od piątki, no bo trzeci specjalista od piątki to jest Elfin. No bo nie ma specjalisty od Hydr, nie ma specjalisty od Szadziów, nie ma specjalisty od y, tych y, liszu, liżmów. Liżm, dobrze odmieniłeś. I nie ma specjalisty od dżinów, mimo że Galib powinien być ekspert atak oraz nie posiada szczęścia. Ha, nie gra pod farta, dziwak. Dobra, dawaj R N G, jakieś fajne arty. Ale zajebiste.
O, jest nasior smoka i tak jak mówię, żałuję do końca świata. Precz mi z tym gównem, idziemy szukać witalki. Ech, dobra. Won, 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 won. No ja znalazłem witalki Krylisiu. Potrzebuję jeszcze sześć tysięcy expa. No, ani to, ani to mi nie da level upa. Tego się nie chcę pozbyć, bo to jest dużo statów. Słabo. Słabo ten build się prezentuje tak naprawdę. Idziemy mu najebać. Łatwo win. Oponent się nie spodziewa, co go uderzy. Ja też nie. Chwila, tylko do, por do portalu trzeba pójść po, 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 po ulubieńców. Hydra, kobieta, warrior. Wcześniej damy centaura. Warriora nie. Nie gramy na Telseka, żeby trójkę oznaczać. Angry Tree, Splujek, Gwiazdoszew, Kręgi, Jebudu. Ale bym chciał zagrać tego Sigma Dancera, on jest tak useless. Poza tym nie mam nasiora na damage. Jakbym miał nasior na damage z Logi, to bym zagrał Sigma Dancera, bo mam szał i gniew natury. No dobra. Nie wygląda to źle, nie wygląda to dobrze. Dobra, przechodzimy przez portal i robimy tak zwane omówienie buildu. Moje ulubione, czyli coś, czego nie robię praktycznie nigdy. Więc tak. Lotne boskie, mamy combat staty do napierdzielania się, dużo obrony, która może nam zrekompensować brak eksperckiej obrony. Niestety brak witalności zaboli. Na ulubieńcu gramy kobietę, centaura i, wiwer i wiwernę. Dajemy boskie w kusznika, kasujemy mu jednego staka, wygrywamy grę. Jeżeli nie kasujemy staka, przegrywamy grę. Łapka w górę dla tej strategii, lecimy. Nic się nie zmieniło, ekspert atak nie posiada szczęścia. Krzyczy czy się bije? Krzyczy. Okej. Jak krzyczy kolega, to może coś z tego wyjdzie. Może nie będzie miał ataku jako perka. To nie będę aż tak żałował braku ekspert defensywy. Nie ma balachy, dwadzieścia dwa, o Jezu. dwadzieścia dwa piętnaście, no ma combat staty. Ma kajdany definitywnie, bo ma minus jeden laka. Bo to raczej nie jest zbroja bohatera. No nie jest to zbroja bohatera. Dobra, ty wjedziesz z tej, tu zostawiamy łuka. Dria, drzewo tu. Tak, tak. On i tak wbiegnie w pierwszej i ty wbiegasz w pierwszej. Dobra. A, zapomniałbym. Good luck, have fun. No i dobra. Party poszedł swoją drogą, bo ma szesnasty level.
No, ciężko, ciężko to widzę. Mam znacznie mniej ataku niż on obrony, on ma również więcej ataku niż ja obrony. Statystycznie słabo to widzę. Ale kto wie? Dobra, czy zgadłem, że... Nie, ma taki obronę, ale nie ma dowodzenia. Ale ma podstawowe dowodzenie. Ale gra taktykę. Dobra, czyli mogę grać srebrnego unicorna z lepszymi mini. On nie powinien być w mele aż taki groźny. To zbijmy tutaj kontrę dla smoka. czternaście to nie jest dużo. Chociaż dziki build, mam dużo statów, mało umiejętności. Eee, to tak jak ja w prawdziwym życiu. Chwila, czy on ma wichurę? Ma wichurę, skurwysyn. Za przepraszam. Dobra. Dobra, casting kobiety, bo mnie wkuźwia. Jeps, dwadzieścia sześć. sześćdziesiąt dziewięć rage'a usunięte. Zarąbiście. On sobie inicjatywę obniża, czyli ma pałkę albo tarczę do tego. Okej, to jest taki stat check, ale w takie ważniejsze sprawy to się podnerfił. Rusza się? Nie rusza się, to dobrze dla mnie. Nie double hituje, jeszcze lepiej dla mnie. I teraz prajgę o skosa. W sensie o odbitkę pioruna. Zarąbiście. Bo ten piorun nie jest jak skos zielonego, on jest losowy. Dobra, zostawmy cyca i blind wivernę. Fail, no trudno. trzy za trzy, to jest... A, bo na badlaku uderzył. Eh, jeden procent. Okej. Jest spoko. Kobieta nie jest już aż takim zagrożeniem. I tu jest... Nie, nie ma kręgu na trzy unity. Tu jest krąg na trzy unity. A ja weź się przez tym może raz. Ech, boli. Eee, tutaj. Moralka fajno. Wpada przed herszta. Lepsze rozbicie zniszczenia. Okej. Czyli nie opłaca się. Matka, jak ja mu nic nie bije. Czy no tutaj się opłaca uderzyć? Dobra, ile to jest Wivern? Dwie. Czyli tutaj jest sporo centa i jeszcze więcej tego, Warmongera. Eee, Maulera, przepraszam. Niby się nie opłaca, ale z drugiej strony się opłaca. Dobra, prygnijmy. Boink. Jak podleci pod... Nie, nie może dolecieć do tej, do... Do, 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 do... Driady, bo tutaj jest kamyk. On nie ma range'a, żeby stanąć tutaj na tych dwóch heksach, które są przed entem. Będzie gryzł po unicornie albo po smoku. Jak ugryzie po smoku, to na losowy łańcuch się... A, już nie naraża się łańcuch. Minus cztery, ładnie.
Dobra, co on tam ma w krzykach? Takie najprzeciętniejsze drży będzie największym problemem, żeby tak po prostu kastować co, co ruch bohatera. Bo masz siedemdziesiąt many. No nie, potężna cysa najpierw. No dobra. Nie wygląda to za dobrze na razie. Skasowanie półtora staka orkowi. Dobra, w sumie dwóch staków statystycznie nie jest aż takim. Dobra, cały szał z tego zszedł. Ale teraz cyklop nie ma kontry. Wkurwić drzewo i boskie mu rzucić, to jest jakiś plan. Wtedy dobiegamy do, Goba, do Gobasa i go kasujemy, albo do Iwerny. Bo tutaj leci po prostu strzał albo w unicorn, albo w smoka za frajer. No, minus cztery konia najprawdopodobniej. O, dobra, czyli nie ma buildu pod to. Dobra, podkurwmy drzewo na start i dobiegniemy na Divine. On ma unik, to jest w sumie dobry perk dla niego. Dobra, dobijmy go. Szybko się skubana rusza, zmoralować musiała. O, kobieta nic nie bije. Kla clasik. Ale dużo by w goba tutaj poszło, ale go wtedy odblinduje. Ja bym się chciał upewnić, że to zdechnie. Mamy na to ulubieńca. Wydaje mi się, że jak drzewo z dobrą rolką w to biegnie, wbiega, to z wiwerny nic nie zostaje. Tylko ta dobra rolka jest słowem klucz. No chyba, żeby mi teraz przestraszył drzewo, to będzie dużo gorzej. Drzewo ma tysiąc dwieście ini, to jest ładne ini na zdenerwowaniu. Czy jak będzie moralować, to będzie kasować. Battlecry. No dobra, dostał jeszcze trochę więcej ataku. Fuck my life. Ten cyc jest groźny. Jest groźny. Będzie przyspieszał cyca, czy wali z łapy? Minus osiem. Okej, to nie jest aż tak groźne. Walić kobietę do końca. Yy, pa, pa, pa. Zbijmy kontrę. I spróbujmy smokiem poszukać skosa w Gobosa. No trudno. Znaczy skosa, odbicia. Dobra, boskie. O, nie skasujemy jej. That's bad. Jednak ją kasujemy. Weszła high rollka na ulubieńcu.
O, tutaj mu chyba... Nie, tutaj nie ma skosa, bo mu ten zostawia. Uderzenie z, z kąta. Może uderzy tylko w linii prostej tutaj. Nie wiem, czy kursor w ogóle widać na moich nagrywkach. Nigdy na to nie zwróciłem uwagi. Ten unik boli, bo druid nie dość, że roz, na rozbiciu nie bije wiele z czarów, to jeszcze przez unik nie wykorzystuje bonusu z archery. Cyca będzie trzeba z łapki napierdzielać w pewnym momencie. Żeby go i zdeszałować i położyć, bo ten cyklop nie ma poziomu szału, to jest dobre. Bo on nie szałuje za bardzo, bo on nie wierzę, że on miał krzyki, on nie ma za dużego ini tym gorszakiem. Najlepsze, co się właśnie może wydarzyć, to teraz jak End w następnym ruchu zmoraluje, to na boskim od razu drugą akcję podejmie. I też bardzo ładnie, że ten unik... O, on też Witalki nie gra. Dobra. Okej, to dlatego jestem w stanie mu tak pyrgać po tych tier jedynkach, dwójkach i trójkach. Okej, to było coś. Szału bojowego też nie ma, kurna, to jest rzeczywiście ziomek, który ma dużo statów, ale w talentach mu jakoś nie wyszło. Dobra, no miał taktę. Okej, na biznes. Ale minus jeden, no, to minus jeden. O, w droida mi wbiega. No, that's bad. No dobra, podpergnia pełnej w tego cyca. Zachowajmy te kręgi, jakby zostawili mi go. Ten dziesięć, dobra, osiem speeda chieftain jest problemem. No bo nieważne gdzie staną, wszędzie dobiega. I nieważne co uderzy w... Ale tu jest chyba skos. Jap, był skos, dobra. Zdeszałowałem tego chieftaina i nałożyłem mu debilaj. Jest okej. O kurwa, jak uderzył, bez przeproszenia. Nie no, podnieśmy kolegę. Plus sześć tenta to jednak duża liczba. Matko Bosko, jak uderzył. Hersztuch nadal na pierwszym levelu szału, no trzeba będzie go spyrga. Oh fuck. No pyrgnij tu może. Dobra, no zszedł z niego szał. Cały, to jest gites. I tutaj za darmo mogę w tego pyrgnąć. Ale no, droid teraz ma kiepską pozycję. Dobra, na Mislaku, to jest spoko.
Tu jeszcze bardzo dużo goba stoi. No nie mam jak go zostawić. Czy no zapewne Winddancerem to zrobię. Bo co innego on może robić. Dobra, ładnie. Nie przeskoczy drzewo tego cyklopa raczej. Nie chcę ryzykować, chcę mieć pewny strzał. Dobra, walimy tutaj. Super strzałka. Dobra, no cyklop tak naprawdę można tak, tak ująć, do Hasioka poszedł. O, jeszcze się nas... To jest skos. Dobra. I zastawiłem centa. Eee, best I can do... O, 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 o. To mi się podoba. Ten krąg mi się tu bardzo podoba. I nie wiem, czy ruchałka tutaj nie może dwóch targetów na raz uderzyć. Nie może. Tu mi się podoba uderzenie. Ten gobo tutaj w dużym staku też trochę stoi. Chieftain nie dobiega do Archera, dobra. Poświęćmy tego druida. Wyeliminujmy mu te dwa staki z tyłu, żeby nie miał jakich naszałować. A może nawet daj pan pozwoli, wejdzie odbitka pioruna z gobosa na tego, na cyca i cyc padnie. No, dwanaście H P. Okej, odsłonił go z jakiegoś powodu. Okej. That's very fine. Very fine Ashiferb. Raz, dwa, trzy, trzy obrony. No tak, zapomniałem o tym. Nie, zostawmy tego herszta. Dobra, odbitka. Subcio. Dobra, deszałuj gnoja. Nie, to wygląda dobrze. To wygląda bardzo dobrze. Rzucanie tego Divine Guidance'a na Archera dużo dało, przez to, że zabiliśmy bardzo szybko szamankę. Nie miał jak zbić ee, Archera do końca. W sensie, nie wiem czemu ten Chieftain nie chce w niego wbiegać. Mógł zrobić krok tutaj, uderzyć tego droida i potem przebiec tutaj, bo on jeszcze ma na jednego Battlecry'a. No ma. No kurwa, na jednego. Na dużo Battlecry'ów jeszcze ma. O, liczyłem, że przeskoczy tego herszta. Dobra. No jeśli liczysz, licz na siebie. Pum. Deszałujemy gnoja. Już tego nie wyciągnę. No, to może być trudne, żeby to ciągnąć, prawda?
Rozumiem. W P, W P G G w takim razie. No, udało się. O, miał zestaw, okej. I tarcza... Kurwa, jakie arty! Przepraszam za przekleństwa. Jezus Maria, zdarzyła się awaria. What the fuck? Okej, arty miał solidne. A więc tak, e, dzięki za oglądanie. To była lotna boska koniara przeciw gorszakowi, którego imię pasuje. Nie był lepszy, tylko gorszy. Hech, zabij się. A ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w kiedyś w następnym materiale. Elo, żelo, jebać kreśki.